Cześć, tu Ania. Dzisiaj mamy trening numer 3, czyli mój sztos na brzuch. Polecam go każdemu, kto ma tkanki tłuszczowej za dużo na właśnie tutaj, w tych obszarach na brzuszku. Trening ten jest bardzo prosty. Wykonujemy wszystkie ćwiczenia na stojąco, natomiast w bardzo mocnym spięciu brzucha. Jeżeli nie wiesz, jak spiąć brzuch, jest taki filmik na moim kanale, jak poprawnie dotrzeć do głębokich mięśni brzucha. Tutaj mamy 5 ćwiczeń, powtarzamy później jeszcze raz te same ćwiczenia, także zapraszam. Ćwiczenie pierwsze, wstajemy sobie na szerokość bioder. Oczywiście postawa jest, miednica jest wciągnięta, brzuch jest wciągnięty, barki do tyłu, ręce na głowę i idziemy. Raz, spięcie, wyprost, spięcie, wyprost, spięcie brzucha, wyprost, spięcie. Poczujcie, że brzuch unosi nogę. Noga jest napięta, brzuch jest napięty. Już prawie kończymy. Robimy w swoim tempie. Drugie ćwiczenie bardzo podobne. Również ręce na głowie, z tyłu na potylicy. I teraz idziemy na skos. Raz. I taka sama zasada. Wyprost, spięcie, wyprost, spięcie, wyprost, spięcie. Staramy się pleców za bardzo nie garbić, że tak powiem, czyli staramy się wyprostować i bardziej skręcić ciało niż się zgarbić. Super. Trzecie ćwiczenie. Teraz idziemy bokiem. Idziemy sobie do przysiadu, czyli do składu. Napinamy brzuch. Idziemy dość nisko, tak żeby było 90 stopni. Teraz na głowę idziemy. Raz i na górze wdech, wydech. I teraz zasada jest też taka, że jeżeli jest wydech, to jest spięcie brzucha. Wdech, wyciągamy mięśnie, wydech na dole, spięcie, wyprost, spięcie, wyprost. Pracują pośladki, podnoszą nasze ciało. Okej. Teraz moje najlepsze ćwiczenie na boczki. Wstajemy sobie troszeczkę szerzej, napinamy brzuch, ręce za głowę, spleciony koszyczek, idziemy na boki. Okazuje się, że nasze ręce i głowa wcale nie są takie lekkie. Idziemy tak daleko, jak jesteśmy w stanie. I teraz popatrzcie na mnie z boku. Brzuch jest napięty. Ja się nie pochylam ani do przodu, ani do tyłu, tylko staram się być w linii.
Żeby właśnie mięśnie przyszkieletowe najgłębiej usadzone, żeby one właśnie pracowały. Patrzcie, jak minutka szybko zleciała. Ok, ostatnie ćwiczenie z serii wznos nogi na początku prawej na bok, czyli stajemy stabilnie, trzymamy się tutaj, idziemy raz, dwa. Możemy odkładać nogę, możemy jej nie odkładać, ale najważniejsze, możemy sobie położyć rękę tutaj na mięśniach skośnych i sprawdzić, czy pracują, czy robi się tutaj po prostu kamień. Jeszcze chwilę, czyli tu jest 30 sekund na każdą nogę. Zmiana. Możemy strzepać troszeczkę ciało. Dobrze, jedziemy. Druga noga. Zaraz będziemy powtarzać jeszcze raz wszystko, ale tak szybko idzie. A dzięki oddechowi nie męczymy się tak, więc nigdy nie wstrzymujemy oddechu. Troszkę mnie zarzuciła, więc chyba będę odkładać tą nogę. Dobrze. Okej, chwilę, żeby rozruszać się. Jedziemy drugą serię. Gotowi. Ręce za głowę i idziemy. Spięcie, wyprost, spięcie, wyprost, spięcie, wyprost. Tutaj też nie jest ważna ilość powtórzeń, ale to, żeby noga była napięta na maksa, brzuch, żeby ją przyciągał do naszego ciała. Drugie ćwiczenie skosy. Jedziemy. Raz i dwa. Spięcie, spięcie. Wspominałam, proste plecy. Bardziej jest rotacja łokcia niż skarbienie pleców. I jeszcze raz. I jeszcze chwilę. I spięcie mocne brzucha. Gięcie boczki. Znikaj tkanka tłuszczowa. Znikajcie centymetry. Ok, i nasze łamanie się do przodu. Czyli można zrobić tak. I za głowę jedziemy. Raz. I spięcie brzucha. I spięcie brzucha. Pośladki napięte.
Stopy mocno trzymają się maty. Wtedy wiemy, że nasze nogi są maksymalnie napięte, czyli tu też pracują nogi i całe ciało. Dobrze, ćwiczenie na boczki. Ręce za głowę, koszyczek. Prostujemy pozycję. Idziemy na boki. Wyprost. Wyprost. Poczujecie dzisiaj brzuch. Niby 7 minut. Ale to jest wycisk. Ale taki przyjemny wycisk. I samo to poczucie, że nie musiałam ćwiczyć 40 minut. Nie musiałam biegać, skakać, latać, czy ćwiczyć na jakichś maszynach. Tylko ciężarem własnego ciała modeluję sobie każdego dnia moją sylwetkę. Dobrze. Teraz jeszcze nogi zostały, czyli trzymamy się tutaj, pozycja wyprostowana i wciągnięty brzuch, dlatego żebyśmy się nie chwiali. Raz i dwa, trzy. Krzesełeczko, jak trudno, można się przytrzymać. Noga wyprostowana, stopa point. I tutaj. Co tutaj się dzieje? Czy ja wyczuwam, że tutaj jest stal? Dobrze. Druga noga. Wdech. I na bok. Ja akurat tą stronę mam bardziej chwiejną, ale tak mamy. Każdy ma swoją anatomię ciała. Jedna strona może być silniejsza, bardziej stabilna, druga może być mniej. Jest to zupełnie normalne. I koniec, moi drodzy. Teraz warto sobie zrobić koci grzbiet i rozciąganie. Koci grzbiet na stojąco, wszystko robimy na stojąco, więc tak naprawdę nie potrzebujemy nawet maty do tego treningu, więc koci grzbiet. Ważny pępek do kręgosłupa, przyklejony, rozciągamy luźno, luźno, luźno plecy i wyprost. I teraz już oddychamy głęboko. Wdech nosem, wydech buzią. Jeszcze raz koci grzbiet. Niech nasze lędźwia się rozluźnią. Po to wciągamy brzuch, żeby tutaj nie bolało nas po treningu.
Zobaczcie sobie na moim kanale jeszcze inne sposoby na zrelaksowanie się po treningu. Zapraszam na mój Instagram Ania Siemion 7M Workout. Będzie podpisane na dole w opisie do tego treningu moje profile społecznościowe. Jeszcze taką rzecz powiem. Warto, rozpoczynając 7-minutowy trening, zmierzyć się w brzuchu, centymetr nad pępkiem, w dole brzucha, w najszerszej części. Tu będzie sobie pikać, nieważne, w biodrach, udach i tutaj w ramionach. Dziękuję serdecznie za dzisiejszy trening. Róbcie go jak najczęściej, a zobaczycie, jak Was brzuch będzie znikał. Dziękuję za subskrypcję. Dzięki subskrypcji mojego kanału, wciśnięcie dzwoneczka, będziecie mieć dostęp do nowych filmów i będziecie powiadomieni o tym, jak będę wrzucała coś nowego. Kanał rozwijam, także dziękuję ślicznie i do następnego treningu. Buziaki!